Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Moi drodzy, taki vlog świąteczny, będą życzenia, życzenia są najważniejsze, więc pozwolę sobie zostawić je na koniec. Będę starał się nie rozgadywać, żeby było krótko i zwięźle, żeby nie tracić waszego czasu. Moi drodzy, pierwsza sprawa. Pierwsza sprawa jest taka, że chciałem bardzo serdecznie podziękować za tysiąc subskrypcji. Miało być z tej okazji Q and A i będzie Q and A. Prosiłbym o pytania pod tym filmem. Mam nadzieję, że będą jakieś ciekawe. Strasznie jestem ciekaw, co byście chcieli o mnie jeszcze wiedzieć. E, bo troszkę już chyba ujawniłem mm, różnych rzeczy. E, oprócz tego za pytania, wśród zapytań albo za najlepsze pytania, jeszcze nie wiem, będą na pewno nagrody, bo mam już te nagrody kupione. Chciałem się z wami podzielić e, tym szczęściem e, i mam dla was nagrody. Będziemy coś rozdawać na pewno e, z okazji świąt, ale to będzie już chyba w nowym roku to Q and A, więc na pewno jakieś prezenty noworoczne do was trafią, więc na pewno coś fajnego naszykuję. Kolejna sprawa, moi drodzy. W Wigilię wpadnie do was jeden film, w pierwszy dzień świąt drugi i w drugi dzień świąt trzeci. To jest mój prezent ode mnie. Dla was będą trzy filmy. Codziennie, dzień, dzień w dzień pod rząd będą trzy filmy dla was, żebyście się nie nudzili, żebyście mogli się zrelaksować i żebyście mogli zobaczyć, co ten Kusok jeszcze wykombinował i co zdobył. To myślę, że myślę, że pierwsze dwa filmy to będzie petarda, bo to jest rozpakowanie, moi drodzy, tej jednej z tych paczek, która czekała dwa lata, więc będą Państwo zadowoleni. I moi drodzy, na koniec najserdeczniejsze życzenia ode mnie, życzenia zdrowia od Boga, nieważne w jakiego wierzycie, byleby, bylebyście byli zdrowi, bo to jest ważne w tym czasie. Kolejna sprawa, moi drodzy, życzę Wam spokoju, dużo spokoju od ludzi, żebyście mogli w te swoje gierki odrobinę chociaż czasu znaleźć dla siebie, żeby sobie pograć, albo jakieś inne hobby, jeżeli macie. E, moi drodzy, no i trzecia sprawa, no dystansu do siebie. Widzę, że brakuje nam trochę luzu, pasowałoby nam więcej dystansu do siebie. A jako że mamy dzień do Wigilii, jest jeszcze cały wieczór, jak nagrywam ten film, mam nadzieję, że pójdzie wcześniej, to chciałem Wam powiedzieć, że życzyłbym Wam umiaru w zakupach, jakiegoś rozsądku w dokonywaniu zakupów, bo przypominam, że sklepy są zamknięte tylko dwa dni, a nie miesiąc, więc widzę, co się dzieje i troszkę jestem w szoku. I samych udanych prezentów. Niech retro Wam sprzyja, może coś uda Wam się w te święta fajnego wyhaczyć, kupić na aukcjach. Życzę Wam tego z pełnego, z ciepłego, z pełnego serca, z ciepłego serca ode mnie i mam nadzieję, że wszystko u Was będzie w porządku, że wrócimy jeszcze mocniejsi i i że spotkamy się u mnie na kanale, ale też w filmach, na live'ach, więc mam nadzieję, że to wszystko wróci i że, że wszystko się wreszcie w nowym roku unormuje, a wasze wszystkie marzenia się wyspełniają. Czego sobie tylko życzycie, życzył Kusok, My Retro Hobby. Trzymajcie się. Pa, pa, cześć.